Witam serdecznie. Sporo się wydarzyło jak na moją akwarystykę w tym tygodniu. Po pierwsze, darowany od akwarysty niedzielnego dyfuzor połamałem. Znaczy coś tam pykło, bo postanowiłem sobie zamontować dłuższy wąż między dyfuzorem a wylotem z filtra. No i tak intensywnie zakładałem tego węża, tak tyle serca w to włożyłem, że po prostu coś pykło i dyfuzor zaczął przeciekać niestety, więc trzeba było go zdemontować. No niestety pierwsza strata. Druga strata taka, że tutaj zaraz Wam pokażę. Tak wymieniałem te węże. Widzicie, że urwałem sobie jedną przyssawkę od tego szklanego wylotu. Taki dzyndzelek szklany. No i rurka wisi teraz na jednym tylko, na jednej przyssawce, więc to jest moja zarąbista druga strata, jeśli chodzi o ten tydzień. Po trzecie, wdowę Ramirezy oddałem do sklepu. Nie byłem w stanie znaleźć dla niej samca na tyle takiego, wiecie, dorosłego, dużego, jurnego, żeby ją trzymał w ryzach. A tak jak mówiłem wcześniej, nie chcę wpuszczać jakiegoś młodego samczyka, no bo ona prawdopodobnie, z dużym prawdopodobieństwem po prostu by go zaganiała, zatłukła na śmierć, więc nie było sensu. Dostałem w zamian dwie pielęgniczki Electric Blue. To jest samiec, którego teraz widzicie tutaj przy dnie. To jest właśnie samczyk, bardzo fajny, bardzo ładny. No i tutaj o, za bliksją siedzi sobie taka mniejsza samiczka. Ona jest bardzo na razie póki co nieśmiała. Samczyk trafił do mnie w piątek, samiczka w sobotę, więc jeden dzień odstępu między nimi jest. I na początku wydawało mi się, że ten samczyk będzie niestety ją tak trochę, wiecie, atakował, przyciskał, gdzieś tam przeganiał i tak dalej. Ale okazuje się, że on się w sobotę, on do niej podpływał bardzo często, napinał się, tak, pokazywał płetwy i tak dalej, ale nie był wobec niej agresywny. On jak do niej się zbliżył dosyć blisko, to ona się odsuwała, gdzieś tam odpływała od niego. No teraz już tak bardziej się chętniej trzymają razem. On już do niej, on już jej nie odgania od siebie, więc e, chyba się dogadali e, i porozumieli, więc tutaj chyba nie powinno być, nie powinno być większego problemu między nimi i z nimi. E, dlaczego Electric Blue? Zwykłych nie mieli, a ja po prostu chciałem mieć, e, chciałem mieć pielęgniczki. A ponieważ akwarium było puste i tutaj miałem tylko te trzy neony zielone, które mi zostały, ponieważ reszta postanowiła gdzieś sobie tam gdzieś wyskoczyć i z akwarium i w ogóle już e, nie wrócić, nie? Tak jak to Wam mówiłem jakiś czas temu. Więc ja postanowiłem kupić takie statko dziesięcioosobowe, dziesięciosztukowe statko neonów Inessa. I te Inessy się bardzo fajnie dogadały razem z tymi zielonymi, albo na odwrót, zielone dogadały się z Inessami, dołączyły do statka i sobie tam pływają. Widać, że w statku trafiło się kilka samców, ponieważ one tam toczą czasami dosyć intensywne walki między sobą. Przepychają się, ganiają się nawzajem w kółko, żeby było śmieszniej i Tak to fajnie wygląda. Dostałem też w gratisie od znajomego dwa koszyczki z roślinami. Pierwszy koszyczek to był Eriocaulon. Ha, zapamiętałem tę nazwę. Czujecie to? Zapamiętałem tę nazwę. E, więc tutaj wsadziłem chyba z siedem sadzonek tego Eriocaulona, ponieważ mój wygląda na razie biedniej, są tam tylko chyba cztery sadzonki, e, ale chyba jedna z nich się przyjęła, bo widzę, wypuszcza tego patyka z kuleczką na końcu, więc chyba się przyjęła jedna. Czekam tylko na świeże liście, e, jakie będą. No i druga, drugi koszyczek, drugi kubeczek, bo to było in vitro, tak? Drugi kubeczek to yy, Rotala yy, Wallichii, po polsku zwana okółkową. Też in vitro, ona tam z tyłu sobie rośnie, to są już takie pędy po mniej więcej pięć centymetrów. Yy, może Wam pokażę tutaj, o tam z tyłu widzicie, tam widać takie kawałeczki, nie? Tej Wallichii, więc to są takie na razie jeszcze drobne rzeczy. Zobaczę, jak ja sobie z tą Rotalą Wallichii w akwarium poradzę. Zobaczę też, czy sprawdzę też, jak sobie ta Rotala Wallichii w tym akwarium poradzi, więc zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy, jak to będzie. Natomiast no, fajna roślinka, też bardzo przyjemna. Jeżeli ma dobre warunki, odpowiednią ilość światła, to oczywiście robi się taka no, czerwono, różowo-czerwona, bądź wręcz czerwona. Widziałem zdjęcia w internecie, gdzie ludzie pięknie mieli wybarwione te Wallichii na czerwono, więc zobaczymy, co z tego będzie. Co dalej? Akwarium nadal nie gloni. Nic nie pyli, nic nie nitkuje, jest zarąbiście, słuchajcie, naprawdę każdemu życzę takiego bezproblemowego akwarium. Póki co, jak mi się to udaje, jeśli chodzi o glony, tego jeszcze nie wiem, ale jest naprawdę przyzwoicie. Miałem też w tym tygodniu mm, dziwny problem z potasem. Dziwny problem o tyle, że potas nagle yy, skumulował mi się do trzydziestu P P M-ów. Yy, we wtorek to mierzyłem bodajże, było trzydzieści P P M-ów. Natomiast tydzień temu w sobotę ja pamiętam, że ten potas podniosłem, nie kłamiąc, chyba do szesnastu czy osiemnastu, jakoś tak. Skąd mi się nagle wzięło trzydzieści P P M-ów potasu, tego nie wiem. Natomiast test zrobiłem dwa razy i test pokazał mi dwa razy dokładnie to samo. No, musiałem odpowiednio na to zareagować, mianowicie pięćdziesiąt procent wody od razu podmienionej we wtorek, żeby ten potas ubić o połowę.
No i po podmianie już było piętnaście, więc jest ok, tak, ale oczywiście wypłukałem tutaj sporo całej reszty, więc azotu, fosforu i tak dalej, i tak dalej, nie? Oczywiście wodę sobie zmineralizowałem na siedem, co daje mi około trzydziestu sześciu P P M wapnia i chyba osiem, siedem, osiem, coś takiego, coś między siedem a dziewięć, już nie pamiętam, P P M magnezu. Dlaczego ten, a, ten potas mnie tak troszeczkę mocno zmartwił, nawet przy, przy, przeraził? Słuchajcie, no trzydzieści P P M potasu przy trzydziestu sześciu P P M magnezu, no to już nie są wartości śmieszne. To już są wartości, które powinny dawać do myślenia i trzeba tutaj reagować. Ja kiedyś Wam mówiłem, że ja się nie skupiam na nadmiarach, a na niedoborach, no ale ja nie mogę też podnosić, nie mogę też podnieść na przykład wapnia do sześćdziesięciu, no nie ma sensu, tak? Takie, takie działanie po prostu jest bez sensu według mnie. Nie chcę podnosić magnezu Bóg wie do ilu, żeby, tylko dlatego, żeby się to wszystko zgadzało czy dograło z potasem. Lepiej jest dla mnie po prostu, lepiej jest dla mnie po prostu obniż-, zrobić podmianę i obniżyć ilość potasu w wodzie. I sobie też sprawdziłem, co mogło być przyczyną tego, że ten potas nie był z wody pobierany, czy też nie był, czy też się kumulował, tak? No i wiele osób wskazuje na to, że przyczyną takiego stanu rzeczy może być bardzo niski poziom N O trzy w wodzie. No i ja sobie sprawdziłem oczywiście po podmianie też N O trzy i miałem tego N O trzy jeden, to znaczy, że przed podmianą było go dwa. No i to mogła być przyczyna. I powiem Wam, że wiele, wiele osób w internecie i na filmach i w artykułach pisze, jaki jest problem, jak się potas kumuluje, a go nie dolewasz, to może być problem, nie wiem skąd się jeszcze ten potas tak duży wziął, ale może być tego typu problem właśnie, że jest niski azot, bo potas bardzo lubi się z azotem, oni się świetnie rozumieją. I jeżeli jest wystarczająco dużo azotu w wodzie akwariowej, to oczywiście piszą ludzie, to nie jest mój wymysł, że jeżeli jest dostatecznie dużo potas-, azotu w wodzie akwariowej, no to w tym momencie rośliny chętniej też pobierają razem z tym azotem, chętniej pobierają, e, potas i on się nie ma prawa kumulować. No a u mnie właśnie, jak sami widzicie, po podmianie było jeden, to znaczy, że przed podmianą azotu było dwa. No to ja tutaj trochę skuchę zrobiłem i albo kiepski pomiar, albo za mało dolewałem, albo coś, nie wiem. W każdym razie w tej chwili podnoszę azot do dziesięciu, fosfor do jednego, żelazo do zero przecinek jeden. Potas jest między piętnaście a dwadzieścia, tak żeby potasu było dwa do jednego, jeśli chodzi o stosunek potas-azot.
I, e, i co dalej? No i dzienna dawka to już jest jeden P P M azotu i jedna dziesiąta P P M fosforu. Wracam do normalnego, czy generalnie już wróciłem do normalnego nawożenia. Przy czym skoro zwiększyłem troszeczkę dawkowanie tych nawozów, to i zwiększyłem długość świecenia do dziesięciu godzin i ilość światełka do dziewięćdziesięciu procent. I mam nadzieję, że to będzie działać i to tak funkcjonuje sobie właśnie od wczoraj, czyli od soboty. I na razie nic się nie pokazuje, chociaż doba to może nie za wiele, ale na razie póki co nic się złego tutaj jeszcze nie pokazuje. No i co? Rośliny oczywiście ruszyły. Od wtorku mi się, ja we wtorek tam podciąłem sobie stożki wzrostu, te, które były takie pomarniałe i, i tu się już sprawa ze stożkami wzrostów wyprostowała. Blyxia oczywiście już zaczyna też bardzo fajnie rosnąć, przyszalała, już się gęści, fajny kolor łapie. Alternatera Nike Mini, o jej się nie spieszy na razie do wzrostu, ale też tam coś się dzieje. Choć na niektórych listkach, na jednym listku konkretnie tu z przodu, na tej sadzonce, na jednym listku widzę już, na dwóch listkach, przepraszam, widzę zielone plamki, więc trzeba będzie podnieść troszeczkę fosfor, żeby go więcej podawać. No i co jeszcze? Kryptokoryny już nie kapryszą, rosną normalnie, więc jest, jest ok. Jest fajny przyrost na, fajny przyrost na Rotali Bonsai, Kabomba karolińska, Bakopa karolińska, przepraszam, rośnie. I na koniec pokażę Wam z góry, jak tam te z tyłu te stożki wzrostu teraz wyglądają. Tylko muszę trzymać telefon, żeby mi do wody nie wpadł. Proszę zobaczyć. Rotalka okrągłolistna, widzicie? Znaczy, tak, rotundifolia. Tu jest rotalka chra, która, no, niektóre pędy, jak widać, jeszcze jej tam chcą chodzić pod nie zamiast, znaczy w poziomie zamiast rosnąć do góry. No i tu jest ta wspomniana wcześniej yy, okółkowa, czyli rotala wallichii. No i tak to wygląda mniej więcej, widzicie, z góry. Jest nieźle, jest fajnie. Ja jestem osobiście bardzo z tego akwarium e, zadowolony. E, Problemów mi na szczęście, jak tak mówiłem, odpukać nie robi. E, Nie gloni, nie pyli, jest, jest ok. Tylko jak, widz, jak już mówiłem, dwa listki widzę już takie lekko poplamione na zielono, więc tam trzeba będzie zapodać tro-, troszeczkę więcej. Lekko zwiększę sobie dawkę, dawkę fosforu i to powinno też, też ustąpić. Bo to się też bierze, to pla-, to takie plamienie, te glony punktowe, to kiedyś też, nie wiem czy Wam o tym mówiłem, ale kiedyś też właśnie wyczytałem, że Jest azot, jest mikro, a brakuje, brakuje fosforu, tak? A jest na przykład za dużo, za dużo troszeczkę mikro w wodzie, to właśnie te zielone punkciki będą się bardzo często pojawiać. Natomiast jeżeli podbijemy troszeczkę fosfor do góry, też to ludzie właśnie piszą tak, że jak się podbije mocniej troszeczkę fosfor do góry na jakiś czas, te kropeczki po prostu ustępują. Oczywiście one nie zejdą już z liści, bo to nie ma szans, tak, ale przestają się pojawiać nowe. No i to chyba tyle, bo już prawie piętnaście minut gadam, więc życzę wszystkiego dobrego i zapraszam na następny filmik. Trzymajcie się i cześć.